Alleluja, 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 alleluja. Nie daj Boże, bym się miał chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, dzięki któremu świat stał się ukrzyżowany dla mnie, a ja dla świata. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się z uczniami do wiosek pod Cezarą Filipową. W drodze ich zapytał, za kogo uważają mnie ludzie? Oni odpowiedzieli, za Jana Chrzciciela i za Eliasza, jeszcze i za jednego z wielkich proroków. Oni zapytali, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział im Piotr, Ty jest Mesjaszem. Wtedy swoim przekazał, aby nikomu o tym nie mówili. I zaczął pouczać Syn Człowieczy musi wiele cierpieć, że będzie odrzucony od starszych, arcykapłanów, uczonych w piśmie, że będzie zabity, ale po trzech dniach zmartwychwstanie. A mówi zupełnie otwarcie te słowo. Wtedy Piotr wziął go na bok, zaczął go upominać. Lecz on odwrócił się, patrzył na swoich uczniów, wymówił Piotra słowami: zejdź mi z oczu, szatanu, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. Potem przyjął się półmrany swoimi uczniami i rzekł im: kto chce pójść za mną, niech zaprze samego siebie i weźmie krzyż swój, niechaj mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie z powodu mnie i Ewangelii, ten je zachowa. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Święty Marek podkreśla, że Pan Jezus idzie z Kafarnaum, idzie do Jerozolimy, ale po drodze zatrzyma się w Cezarei Filipowej, gdzie nad Morze Śródziemne, piękna okolica, to należało do namiestnika rzymskiego Cezarei Filipa. Tam się zatrzymał i rozmawiali na pewno o tym i o tamtym. W końcu pytanie, powiedzcie mi, za kogo mnie ludzie uważają? Ponieważ ja nauczam, ja różne rzeczy uzdrawiam, ja pouczam, tyle rzeczy robię dla ludzi. Za kogo mnie uważają? Oni mówili, jedni za Eliasza, drudzy za Jana Chrzciciela, albo za jeszcze któregoś z wielkich proroków. A wy za kogo mnie uważacie? Piotr powiedział, jesteś Mesjaszem, Synem Bożym. Ta odpowiedź się bardzo podobała Panu Jezusowi, dlatego pochwalił go. Ale później Pan Jezus mówił coś innego. Mówi, ja idę tam, ale tam będę zabity, tam będę ukrzyżowany, ale zmartwychwstanę. Piotr się tak przejął tymi słowami, że wziął go na bok, mówiąc, Panie, to nie może być. Taki mocny w słowie, mocny w czynie, Syn Boży, nie może być ukrzyżowany. Wtedy Pan Jezus rozmawiał, mówi, Piotrze, to prawda. Ale ty myślisz tak po ludzkiemu, jak człowiek, a ja myślę po tym, co Boże. Dlatego w naszym życiu my również, jak święty Piotr, chcemy dyktować Panu Bogu nasze prawa, nasze zadania. My chcemy dyktować, ale Pan Bóg ma coś innego dla nas. Dlatego wtedy się nie bądźmy smutni, my sprzeniewiermy się Panu Bogu. Jak Piotr, on chciał budować po swojemu, a nie po Bożemu. Dlatego my w naszym życiu budujemy wszystko według prawa Bożego, po Bożemu. Święty Jakub podkreśla w liście, że wiara bez uczynków jest martwa. Pamiętam, jeden człowiek mówił do mnie, że pewnego dnia do jego domu przyszło trzech młodych ludzi, zapukali do drzwi, mówią, my przyszli z Ewangelią. Chcemy cię pouczyć, jak żyć, jak się zbawić. Oni otworzyli drzwi, puścili do środka, posiedli przy stole, nawet podał im kawę i zaczęli rozmawiać. W pewnym momencie mówi, ładnie to mówicie, ale ja mam dla was jedną sprawę. Czy macie czas? O tak, mamy wiele czasu. Ja potrzebuję wymalować dom u sąsiadki, jest bardzo biedna, bardzo chora. Czy mi pomożecie? Ja mam pędzel, ja mam farbę, wszystko mam. Tylko trzeba pomocy. To ja mówię, nie, my nie możemy, my nie mamy czasu. To ja mówię, jaka jest wasza wiara? Tu głosicie wiarę, a nie ma żadnych uczynków. Dlatego w naszym życiu musimy czynić też dobre uczynki, pomagać jeden drugiemu. Arabowie mówią, że trzech rzeczy Pan Bóg nie przebacza. Pierwsze nie przebacza, jeżeli Arabowie zetną palmy na pustyni. Druga sprawa jest bardzo ważna. Jeżeli ja zatruję wodę sąsiadowi studni, Pan Bóg nie przebacza. Ale trzecia sprawa, jeżeli ja wskażę podróżnemu błędną drogę. My jesteśmy podróżni, wędrujemy do Pana Boga, dlatego bądźmy pokażmy nawzajem dla siebie, dla rodziny, znajomych tą dobrą drogę, nie błędną, drogę prawdziwą, drogą Bożą.
Papież podkreśla, że kto chce podjąć zaprzeć samemu siebie, weźmie krzyż na swoje ramiona. Popatrzmy na papieża, jak on brał krzyż, jak on wszędzie szedł. Był postrzelony, był wiele rzeczy, mówił przeciwko niemu, a on szedł drogą, dźwigał ten krzyż do końca, został świętym. Podobnie dźwigamy krzyż naszego życia. Pan Jezus nas nigdy nie opuści. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Stajemy wyznanie wiary. Wierzę w jednego Boga.